Czy dinozaur, smok, czy krowa, bajkowe gadu gadu was dziś woła. Czy dinozaur, smok, czy krowa, bajkowe gadu gadu was dziś woła.
Cześć, jestem Michał. Bardzo lubię smoki, opowieści o rycerzach, o gryfach, o wężach dwugłowych. I dzisiaj zabiorę Was do mojego królestwa. Królestwa, którym rządzą smoki.
Ej, kolego, widzisz to? Coś się rusza. Ej, on próbuje mnie zepchać. Pomóż mi. Już rzucam głaz. A, strącił mnie. To potwór. To potwór. Ratujcie się.
Czy myślicie, że ten potwór to jedyne niebezpieczeństwo, które czyha na rycerzy? Jeśli tam się mylicie. Nie myślcie sobie, że rycerze są idealni. Oni też potrafią nabroić. A wiecie, komu broją? Broją smokom. Broją gryfom. Chcą ich pokonać. A dlaczego? Bo chcą nimi zawładnąć. Chcą zawładnąć gryfami, chcą zawładnąć smokami i przejąć ich piękny świat. Świat, który jest przepiękny, jest bogaty w złoto, w kamienie, w roślinność i wiele przedziwnych stworzeń. Gdyby rycerze nie chcieli pokonać smoków i zdobyć ich ziemię, smoki wcale by z nimi nie walczyły. Smoki lubią spokój, ciszę, ale co najważniejsze, nie lubią, jak ktoś chce nimi władać. Pokażę wam teraz, jakie zamczysko zbudowali rycerze dla swojej królowej. Królowa ich jest chciwa. Królowa ich chce mieć bogactwo, chce mieć złote pantofelki, chce mieć złote naszyjniki, złote kolczyki. Wszystko, co się złoci, chce, aby było jej. Ich królowa mogłaby się nazywać Sroka. Zobaczcie. Stoi na swojej wieży pięknego zamczyska. Złoci się i srebrzy, to jest królowa. Królowa, która chce mieć całe złoto tego świata. Chce mieć wszystkie smoki. Chce być niezwyciężona i chce zawładnąć wszystkim dookoła. A oto król, który wyjeżdża ze swojej skrytki. Król jest dobrym człowiekiem, ale boi się królowej i spełnia wszystkie jej zachcianki. Królowa obok swojej komnaty ma też świnki, ma króliczki, ma kaczuszki.
Wydawałoby się, że ma dobre serce. Ale, ale, jak tylko schodzi na dół, to świnki uciekają, króliczki się chowają, a kaczuszki kwaczą tak głośno, że nawet gryf i smok zatykają swoje uszy. Zanim opowiem wam tą historię, chciałabym przedstawić wam świat smoków. Świat smoków od świata rycerzy, ich zamczyska jest przedzielony przez piękną łąkę, przez piękny czarodziejski las, który należy do ludzi lasu. Ludzie lasu, kim oni są, już wam mówię. Ten las jest czarodziejski, jest piękny wręcz. Mieszkają w nim wróżki, mieszkają w nim ludzie, którzy chronią przyrodę, którzy walczą o przyrodę i którzy nie pozwalają jej zniszczyć. Bo przyroda dla nich jest najważniejsza. Każdy kwiat, każde drzewo jest dla nich cudem. I cudem powinien być dla każdego. Niestety, rycerze tego nie doceniają. Co wam jeszcze mogę powiedzieć o ludziach lasu? Ludzie lasu mogą jeździć na smokach. Jeździć bez zmuszania do tego smoków, tak jak robią to rycerze. Ludzie lasu są zaprzyjaźnieni ze smokami. Smoki wiedzą, że ludzie lasu nie zrobią im krzywdy, że wypuszczą ich wolno, że nie zamkną w klatkach, że nie będą tresować do walk i bitew. Ludzie lasu są dobrzy. Nie mają w sobie zła, nie mają w sobie chęci posiadania złota, nie mają w sobie gniewu i zawiści. Wróżki. Wróżki kochają zwierzęta. Wróżki się nimi opiekują i wróżki walczą o to, żeby nie zabrakło im jedzenia, miłości i dobroci. Nie pozwalają zamykać zwierzątek w klatkach, nie pozwalają rozwalać ich domków i nie pozwalają się nimi bawić, a nakazują dbać o nie, tulić je, kochać i szanować. To jest wróżka Kamilka. Kamilka bardzo lubi bawić się ze swoim szopem praczem. Tańczy z nim, lata z nim i bardzo o niego dba. To jest wróżka Ola. Ola też ma swoje ulubione zwierzątko, o które bardzo dba i którym się bardzo troszczy. Jak myślicie, które to zwierzątko? Czy je widać? Popatrzcie się dokładnie. Już wam pokażę moim paluszkiem. Wskażę wam prawidłową drogę. To jest zwierzątko Oli. Jest piękne, prawda? Ola bardzo lubi je głaskać. Jest to niesamowite, gdyż te zwierzątka lasu, lasu czarodziejskiego, są bardzo nieufne i rzadko do kogo podchodzą. Ale wystarczy, że Ola wyciągnie rękę i nie patrzy się na niego, Zwierzątko od razu do niej podchodzi i się wtula. Wtedy Ola może na niego spojrzeć i nawet go przytulić. I tak oto powstała między nimi więź, która jest do dnia dzisiejszego. Wróżka Natala. Natala ma wiele mocy, ale ma też swojego rajskiego ptaka, który zawsze jest przy niej. Natala ma piękne skrzydła, świecą się i mienią. Wróżka Amelka. Wróżka Amelka uwielbia wszystkie zwierzątka, opiekuje się nimi. Nie boi się żadnych robali, żadnych gąśnic ani dżownic. Nawet uwielbia patyczaki. To jest jej jeden z ulubionych przyjacieli. To, co ciekawego możemy spotkać u ludzi lasu, to klatka. Moglibyście powiedzieć, jak klatka u ludzi lasu? Przecież oni są dobrzy. Oni mają czyste serce, co ona tam robi? Klatka jest po to, by więzić ludzi złych. Klatki zamykają tych, którzy bardzo, ale to bardzo skrzywdzili i krzywdzą ich zwierzęta. Nieopodal ludzi lasu jest piękna rzeka, która oddziela ich od trochę mrocznego, ale jakże pięknego i tajemniczego królestwa. Jak myślicie, czyje to królestwo? Jest to królestwo smoków, ale i różnych innych ciekawych stworzeń. To królestwo jest przepiękne, a przede wszystkim jest wolne. Wolne od ludzi, wolne od klatek, od więzieni, wolne od chciwości, od walk. Niestety, odkąd zamczyskiem zaczęła rządzić chciwa królowa, nasze smoki muszą się bronić, nasze smoki muszą walczyć. Nasze smoki nie chcą zostać własnością rycerzy.
Jestem tu, bo tu zamek mój i rycerze. Jestem tu, choć z oddali coś mnie wzywa, możesz więcej. Niezależna, silna i waleczna. W serce moje wkrada się to, co ja chcę. A chcę więcej, jeszcze więcej, ha! Moje, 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 ja chcę więcej. Moje, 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 więcej chcę.
Straże! Straże! Prędko! Prędko wzywam was! O pani jestem. Czego pragniesz? Co się wydarzyło? W czym mogę ci pomóc? To ja, twój sługa. Sługa i pogromca smoków. Dobrze, że jesteś. Ja chcę więcej, więcej, więcej! O królowo, ale czego chcesz więcej? Rycerzy? Koni? Świń? Kurczaków? Nie! O czym ty tutaj do mnie mówisz? Chcę więcej złota.
Chcę więcej smoków. Chcę ich krainę. Ależ królowo, to niemożliwe. Smoków jest za dużo. Nie możemy zdobyć ich krainy. Wiesz, że pomagają im jeszcze ludzie lasu. Są podstępni. Nie damy rady. Popatrz, jakie masz piękne królestwo. Królowo, zobacz. Czy to ci nie wystarczy? Mamy smoka, wojownika. Mamy gryfa. Mamy wszystko, co może pragnąć prawdziwa królowa. Mamy złoto. Złoto? Parsknęła królowa. Ty to nazywasz złotem? Tą marną skrzyneczkę? Spójrz, co to jest? To są jakieś ochłapy. Ja jestem prawdziwą królową. Ja chcę być cała w złocie. Chcę mieć złote suknie. Idź prędko, zbierz armię i zdobądź dla mnie smoki. Zdobądź dla mnie złoto. Ależ, ależ królowo, nie poradzimy sobie z nimi. Nie damy rady. Oni zniszczą nasze królestwo. Coś ty powiedział, ty tchórzu? Nie tak was uczyłam. Jak dbacie o moje królestwo? Jak? Jak? Królowo, dobrze, pójdziemy, pójdziemy, ale się nie denerwuj. Dobra, idźcie, ale jak wrócicie z niczym, to rzucę was na pożarcie moim krokodylom. Ha, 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 ha. Zaśmiała się szyderczo królowa, pokazując jeszcze rycerzowi swoje krokodyle, które pływały wokół królestwa. Rycerz niepewnie spojrzał na krokodyle. Nie chcę być przez nie zjedzony. Lepiej szykuję wojsko i wyruszam na walkę ze smokami. Mogę nie wrócić, ale wolę zginąć w walce ze smokami, niż być pożartym przez krokodyle. Wojsko! Rycerze! Do boju! Za królową! Za króla! Za królestwo! Za herb! Otworzyć bramę! Za królową!
Za królową! Za króla!
Za króla!
Za królestwo!
Za królestwo! Za herb! Za królową!
Za królową! Za króla!
Za króla!
Za królestwo!
Za królestwo!
Za królową!
Królową! Za króla!
Za króla! Za królestwo!
Za królestwo! Za herb! Wszędzie unosiły się wiwaty i krzyki. Wojownicy szykowali się do walki. Nikt nie chciał sprzeciwić się królowej. Rycerze postanowili wyruszyć w drogę. Rycerze byli bardzo dobrze przygotowani. Każdy miał tarczę. Każdy miał jakąś broń. Miecze były ostre jak brzytwy. Wiedzieli, że muszą zdobyć świat smoków. Rycerze wyruszyli w drogę. Szli dzielnie, nie poddawali się, wołając przy tym: za króla, za królową, za królestwo!
Za króla! Za królową! Za królestwo! Za Za króla!
Za
Za królestwo!
Rycerze przygotowali się bardzo, ale to bardzo. Byli pewni zwycięstwa. Przygotowali już nawet ogromną klatkę, w której mieli zamiar zamknąć i uwięzić smoka, którego będą tresować na swojego jeźdźca. Wejścia do krainy smoków strzegł krasnolud. Krasnolud może nie miał dużych rozmiarów, ale był niesamowicie silny. Miał potężną siłę, potężną moc, potężną wiedzę, ale i potężną intuicję. Wiedział, że coś się czai. Coś dzisiaj się wydarzy. Czuję to w moich kościach. Smoki, bądźcie dzisiaj czujne. Wydaje mi się, że rycerze coś knują. Wydaje mi się, że rycerze chcą zdobyć nasz świat. Wydaje mi się, że rycerze chcą pokonać smoki. Ale dopóki ja pilnuję tego świata i dopóki jestem na nim, nie pozwolę na to. Chrońcie się, kto będzie chciał podnieść rękę na smoki. Kto będzie chciał podnieść rękę na nasze królestwo. Ja, krasnolud, obiecuję i przysięgam bronić każdego smoka do ostatniej kropli krwi. W oddali było słychać okrzyki za króla, za królową, za królestwo, za herb. Smoki wiedziały, wiedziały to i czuły, że zbliżają się rycerze. Wołały.
Uwaga, uwaga, nie dajcie się pojmać! Uwaga, uwaga, nie dajcie się pokonać! Oni nie mogą nas chwytać, oni nie mogą nas więzić. Jesteśmy smokami, jesteśmy ogromnymi, walecznymi zwycięzcami.
To atak, to bunt, to atak! Uważajcie, smoki, uważajcie, szykujcie się, szykujcie. W tej oto chwili rycerze stanęli przed krasnoludem. Krasnoludzie, wpuść nas, wpuść nas dobrowolnie, albo twój los będzie przesądzony. Krasnolud zaprzeczył.
Nigdy, nigdy was tu nie wpuszczę.
I wtedy padł strzał, prosto trafiając w naszego walecznego krasnoluda. O nie, zawołały smoki. O nie, zapłakały wróżki. To on, łucznik. Łucznik z daleka podstępnie mierzył do krasnoluda. To on był winien tych krzyków, tych lamentów. To on trafił prosto w naszego krasnoluda. Smoki bardzo się zdenerwowały, już nie czekały. Zaczęły atakować, wzbijać się w powietrze i walczyć, zadawać ciosy.
Nie, Nie!
Wołały.
Nie! Nie!
Ale ich siła opadała. Smutek po krasnoludzie był tak wielki, że nie dawały rady walczyć. Opadały z sił, ich moce odchodziły. Wojownicy to wykorzystali, szybko podnieśli się i zawołali: Zwycięstwo! Zwycięstwo! Zepchali smoka prosto do pułapki. Zwycięstwo! Zwycięstwo!
Za króla! Za królową!
Za królestwo!
Za królestwo!
Za herb! Wtrącili smoka do klatki, w której postanowili go tresować i nigdy stąd nie wypuścić. Chyba że stanie się ich jeźdźcem. Udało się! Udało! Wracamy do królowej! Jesteśmy zwycięzcami! Jesteśmy zwycięzcami! Ale, ale. Ten rycerz jeszcze nie chciał wracać. Pamiętał on bowiem słowa królowej. Smoki i złoto i skarb. Wiem, że oni go posiadają, posiadają go dużo. Muszę zdobyć złoto i skarb dla mojej królowej. Inaczej nie wrócę. Inaczej wrzuci mnie na pożarcie krokodylom. O nie, wolę zginąć ze smokami. Tak oto rycerz postanowił wyruszyć do tej krainy. Zastanawiał się nasz rycerz tylko, gdzie to złoto jest. Wtedy zobaczył, coś błyszczało. Co to takiego? Co to jest złoto? Nie przypuszczał jednak, że tego oto złota pilnuje dwugłowy wąż. Wąż ten był bardzo, ale to bardzo niebezpieczny.
Dajcie mi to złoto, będzie moje, moje, ha! I w tej oto chwili jego zachłanność zgubiła go. Nadleciał ogromny orzeł, orzeł ognia. Za mój świat, za mój piękny świat, który chcecie zniszczyć, za krasnoluda. Uuu! I rzucił się na rycerza. Ogromny orzeł ognia wziął go w swoje objęcia i powiedział do niego tak. Chciałeś nas zniszczyć, chciałeś zniszczyć nasze królestwo, chciałeś nas okraść, a teraz ja okradnę ciebie z twojego honoru, z twojego męstwa i z twoich sił. Chwycił rycerza, uniósł w górę, poleciał z nim nad jego królestwem. Oddaję cię w ręce ludzi lasu. Oni już będą wiedzieć, jak ciebie ukarać. O nie, tylko nie w ręce ludzi lasu. Błagam. Słyszałem, że to potworne stworzenia. Mają ogromne pazury, ogromne paszcze, podobnie jak ty, tylko nie to. Czy ktoś tu mówił o ogromnych pazurach i ogromnej paszczy? Ha.
<laughs> Tak, ja, ja. Chodź, kolego, nauczymy cię manier. Atakować smoki, te piękne i mądre stworzenia, jak możecie. Kamienny, kamienny.
Ktoś mnie wzywał? Ho, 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 ho. Jestem kamiennym potworem i szczerze tego miejsca. Wiecie, czym się zajmuję? Czy wiecie? Czy wiecie, czym się zajmuję? Ha, ha, ha. O, tu szczerze tej klateczki. Widzicie tą klateczkę? To moje ulubione miejsce. Tutaj zamykam więźniów, którzy atakują nas, poczciwych ludzi lasu. Wskakuj, rycerzu, nauczymy cię manier.
Nie chcę, nie chcę, nie więźcie mnie w tej klatce.
Wskakuj, wskakuj. Jak nauczysz się, jak traktować smoki i zwierzęta, to nie będziesz musiał tu siedzieć.
I tak oto rycerz został uwięziony z tym oto sympatycznym kumplem. Już wam pokazuję, bo to jest naprawdę sympatyczny kumpel. Hello, cześć, jestem pan szkielet, jestem pan szkielet.
Hello, cześć, ha, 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 ha.
Ha, ha. W końcu wyszłem na wolność, jak dobrze, jak dobrze.
W końcu wyszłem na wolność. Hmm, Popalam się tu troszeczkę na tym listeczku, troszeczkę na tym listeczku.
Hmm, popalam się tu jak mi tu przyjemnie. A ty wskakuj do klatki, pewnie skończysz jak ja.
Jak mi tu przyjemnie. A ty wskakuj do klatki.
O nie, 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 obiecuję, obiecuję poprawę, tylko błagam, żebym w tej klatce nie zamienił się w takiego szkieleta. No wskakuj, wskakuj, zobaczymy, jak będziesz dobry i będziesz uczył się, jak pomagać smokom i je ratować, to kto wie, może cię wypuścimy. Obiecuję, będę, będę dobrym, postaram się. A na razie to będzie twój kumpel. Kum, kum, kum. Tylko nie żaba, błagam, nie! Kom, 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 kom. I tak oto nasz nieuczciwy rycerz został zamknięty super ekstra przyjaciółką żabą. Królowa z niecierpliwością wypatrywała rycerzy, kiedy wrócą, kiedy w końcu wrócą. Ale nie wiedziała, że jeden z jej ulubionych rycerzy został zamknięty w klatce, a reszta pobijana, podrapana wracała ze smokiem. Smoku, smoku i rycerzu,
Słuchamy cię, pani.
leć sprawdzić, co się tam dzieje, jestem taka niecierpliwa.
Smoku, lecimy!
Smok, który był uwięziony przez rycerza, musiał wykonywać jego polecenia.
Lecimy, lecimy. Ha! Jest, jest więzienie. Spójrzmy, czy jest tam smok? Czy tam ktoś jest? Ale smok się tak nachylił, tak potrząsł mocno.
Ej, co tak trzęsiesz?
Poczuł, że ktoś go wzywa. Poczuł jakieś moce. Trząsł się tak mocno, zaczął się przewracać, ale nie mógł się uwolnić. Rycerz trzymał się mocno.
Ja ci dam nieposłuszeństwo!
Smok obrócił się i zrzucił rycerza prosto w dół. Smok wiedział, że musi rozwalić tą klatkę i uwolnić więźnia. Robił wszystko, co w jego mocy. To nie było łatwe, bo klatka była zbudowana solidnie. Ale nagle zauważył, że może ją unieść do góry swoimi ogromnymi zębiskami i szczękami. Udało się, udało się. I w tej oto chwili zobaczył, że w środku jest jego brat. Co to było za spotkanie? Dwóch braci po wielu latach znowu było razem. Mogli razem fruwać, mogli razem się cieszyć wolnością i radością. Ale stwierdziły, że jeszcze muszą komuś pomóc. Komuś, kto przez długie lata był więziony przez rycerzy. Komuś, kto jest bardzo ważny dla smoków, a jest nim Gryf. Gryf był długo więziony przez rycerzy. Jest dla nich bardzo cenny, ponieważ jest bardzo silny. Czerwony smok nadleciał znienacka i szarpnął rycerza, który się niczego nie spodziewał. Szarpnął go z całej mocy. Rycerz opadł w dół, a gryf nagle poczuł wolność. Uciekajmy! Gryfie, uciekajmy! Gryf uniósł się w górę. Z wielką radością krzyknął.
Rycerze, już nigdy nie zbliżajcie się do naszego królestwa. Pamiętajcie, my smoki, my gryfy, my, stworzenia lasu, jesteśmy wolni! Wolni o tą wolność będziemy walczyć! Zawsze! A ciebie, królowo, ukaże los! Ukażę, gdyż zostaniesz przez nas uwięziona!
Porwał gryf królową. I zgadnijcie, gdzie postanowił ją uwięzić. Leciał, leciał i leciał. Była to daleka podróż, ale postanowił, że jej nowym domem będzie nie zamek, nie komnaty królewskie, ale pułapka, którą sama kazała zbudować dla smoków. Teraz nie będzie ona dla smoków, oj nie, ale będzie dla nieznośnej i kapryśnej królowej. Nie zamykajcie mnie tu! Otwórzcie mnie! Tu nie ma złota! Tu nie ma klejnotów! Wołała nieznośna i kapryśna królowa. Pobrudzę sobie moje buciki! Otwierajcie! Otwierajcie! Haha, zaśmiał się gryf i zamknął.
I tak oto w krainie smoków zapanowało szczęście, radość i wesoła atmosfera. I to nie tylko dlatego, że gryf i smok waleczny wrócili do swojego domu po wielu latach, ale także dlatego, że nasz krasnolud już nie czuł się tak źle. A to dzięki naszym wróżkom, które w mig sprawiły, że krasnolud stanął na dwie równe nogi i czuł jeszcze się bardziej silny, jeszcze bardziej dzielny, jeszcze bardziej niezwyciężony. A jak myślicie, kto teraz zajął się królestwem? Co teraz stanie się z rycerzami? Już wam opowiadam. Nasz król postanowił przeprosić ludzi lasu za zachowanie swojej królowej, a także za zachowanie swojej, że nie miał odwagi jej się sprzeciwić, że był jej poddany i ją słuchał. Mimo że serce mówiło mu co innego, mimo że serce mówiło mu, że przemoc nie jest dobrym rozwiązaniem, a smoki to cudowne stworzenia. Postanowił wyruszyć i przeprosić w swoim imieniu ludzi lasu. Król wędrował długo, ale było warto. Ile tu zieleni, ile pięknych zwierząt i stworzeń. Nie mógł się nadziwić, jak piękna jest natura. Zaczął wołać.
Ludzie lasu, ludzie lasu, wybaczcie, to ja, król, niegodzien tej nazwy. Wybaczcie mi i mojemu królestwu to, co wam uczyniliśmy. Obiecuję, że odtąd będę dobrym królem. Obiecuję, że będę dbał o przyrodę i o was. Już nigdy moi rycerze was nie zaatakują.
I wtedy jego oczom ukazała się ona, Natala. Witam cię, królu.
Chciałem was przeprosić. Wybaczcie mi moje uczynki i uczynki moich poddanych, na które pozwalałem. Nie miałem tyle odwagi, aby powiedzieć głośno i stanowczo nie.
Królu, widzę, że twoje serce jest teraz czyste i piękne. Wybaczamy ci, królu. I prosimy o to, abyś zawsze dzielnie i bohatersko rządził światem, rządził swoimi rycerzami i swoim królestwem.
Będę odtąd dzielny, będę odtąd odważny. Obiecuję ci i wam, dzieci, już nigdy nie zaatakuję smoków, że już nigdy nie zniszczę waszego domu.
Król był pod wrażeniem uroku pięknej wróżki.
Piękna wróżko, czy chciałabyś razem ze mną rządzić królestwem?
Nie mogę zostawić ludzi lasu. Jestem im potrzebna.
Ale przecież możemy połączyć nasze królestwa. Odtąd ludzie lasu będą żyli w zgodzie z rycerzami, a rycerze będą żyli w zgodzie z ludźmi lasu.
I król razem z piękną Natalą wrócili do królestwa, by mądrze rządzić swoimi ludźmi, by uczyć ich miłości, zrozumienia i męstwa, którym jest dobroć i bohaterstwo. A wy, kochane dzieci, pamiętajcie, zawsze, ale to zawsze bądźcie dzielne, uśmiechnięte, ale i dobre, bo dobroć sprawia, że wasze serca są piękne, czyste i mądre. I tymi oto słowami żegnamy was, kochane dzieci. Wracamy do naszego królestwa.
Czy dinozaur, smok, czy krowa, bajkowe gadu gadu was dziś woła. Czy dinozaur, smok, czy krowa, bajkowe gadu gadu was dziś woła.